Na jeden dzień dobry, z tej strony Karina Wanda Olszowska. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Szpilka dookoła świata. Tym razem porozmawiamy o Turcji i Szwecji, dlatego że jest to temat bardzo gorący, który ostatnio bardzo często pojawiał się w przestrzeni publicznej, w mediach, w kontekście tego, co się stanie z przyszłością NATO i z jego rozszerzeniem. Moim Państwa gościem jest Mateusz Gibała z Po Nordycku. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie także.
Ja chciałam właśnie o tej Szwecji i Turcji porozmawiać, dlatego że jest to temat, który się bardzo często pojawiał, ale ciężko o nim rozmawiać jednostronnie, dlatego że cały czas czekamy na to, co zrobi Turcja i Węgry w kontekście ratyfikacji przyjęcia Szwecji i Finlandii. Cały czas jakby tutaj oczywiście są inni gracze, są inne powody, ale ostatnio takim tematem, który się pojawia, jest kwestia spalenia Koranu przez prawicowego, skrajnie prawicowego polityka duńsko-szwedzkiego pod ambasadą turecką w Sztokholmie. I jakby w Turcji wywołało to bardzo duże, duży oddźwięk, duże niezadowolenie. Tam były właśnie głosy o islamofobii, o tym, że to jest, no nie, nie można dopuścić, żeby kraj, który pozwala na coś takiego, był członkiem NATO, że, że jest to bluźnierstwo wręcz i że w ogóle nie ma o czym w tym momencie ze Szwecją rozmawiać. I były to głosy no również prezydenta Erdogana, który oczywiście tutaj stanął w obronie wszystkich muzułmanów, no bo tutaj jako taka osoba się kreuje w swojej polityce, ale tak naprawdę no bardzo szybko zostało to skontrowane na zasadzie takiej, że Szwecja wyraziła zgodę na ten proces, no ale oczywiście nie wyraziła zgody na spalenie Koranu. Więc w Turcji jakby to nie do końca w ten sposób jest odbierane, dlatego że tam no troszkę inaczej działa prawo, zezwolenie i jakby to, jak się bierze odpowiedzialność. Poza tym jest to oczywiście kreowane na jakby politykę wewnętrzną, która jest i, i jakby na to, co się dzieje, ale tak naprawdę jak to zostało tak dokładnie odebrane w Szwecji, jak to zostało potraktowane przez władze szwedzkie, w ogóle jaka była reakcja?
Hmm.
No bo mnie jakby zastanawia z jednej strony właśnie reakcja, jak to wyglądało z strony szwedzkiej, bo jakby Turcy się skupili na tym, że, że do czegoś takiego doszło w imię wolności słowa, to nie jest wolność słowa, a z drugiej strony też interesuje mnie to, jak postrzegana jest wolność słowa i jakby prawa tutaj wolności w Szwecji w kontekście tego, że kiedy chce być przyjęta do NATO, jednocześnie zgadza się na demonstrację, na której na przykład pali się kukłę Erdogana. Jakby chciałabym porównać te punkty widzenia, no bo w Turcji jest to niedopuszczalne, ale tam no, ta wolność słowa wygląda zupełnie inaczej. Chciałabym jakby zapytać, jak to wygląda z strony szwedzkiej, żeby lepiej zrozumieć, jakby myślę, że też Państwo, którzy nas słuchają, lepiej zrozumieją te różnorakie konteksty. Co to jest z tą wolnością słowa?
Tutaj bym podzielił w Szwecji na takie dwie grupy. Pierwsza grupa to jest na przykład premier Kristersson, który wyrażał ubolewanie, był przeciwko temu, co się stało w Sztokholmie, przeciwko temu powieszeniu lalki Erdogana.
w spaleniu Koranu, a druga grupa to z kolei szwedzcy demokraci, którzy krytykowali premiera Kristerssona. Tutaj mieliśmy krytykę pod adresem premiera, iż nie powinien on przepraszać Turcji i krajów muzułmańskich, ponieważ właśnie w Szwecji jest wolność słowa i powinno się to szanować. Ta, co do samej wolności słowa. Tutaj także mamy dwie grupy. Jedni mówią, że nie powinno się ruszać rzeczy świętych dla danej religii, a drudzy z kolei mówią o tym, że mamy w Szwecji taką wolność słowa, że to, co ty uważasz za słuszne, to powinieneś zrobić. I te dwie wizje się strasznie stykają i nigdy nie da się ich pogodzić. To zależy oczywiście od władzy. Tutaj mamy premiera Kristerssona, który moim zdaniem dobrze postąpił, jednakże krytyków jest bardzo dużo w Szwecji i tam moc w społeczeństwie Szwecji demokratów, która pojawiła się już od trzech lat i cały czas ewoluuje, ma niestety duże znaczenie w społeczeństwie i nieprędko to się skończy. Myślę, że dalej będziemy mieli takie sytuacje, dopóki ten głos szwedzkich demokratów będzie obecny w, w społeczeństwie i w mediach.
Jak w ogóle bardzo Szwecja chce być częścią NATO, ponieważ ja rozumiem, że bardzo dużo warunków, które stawia prezydent Erdogan, są nie do spełnienia, tym bardziej, że czasami się wydaje, że on te warunki tak stawia, stawia, żeby podbijać stawkę, no bo tutaj nie chodzi tylko o Szwecję, chodzi również o Stany Zjednoczone i o wiele innych rzeczy. I to jakby oczywiste jest, że postrzeganie choćby tego, kogo uważa się za terrorystę, jest inne ze względu na prawo, ale też jakby kwestia deportacji jest różna, dlatego że no, to nie jest decyzja, którą podejmuje rząd, to jest decyzja, którą podejmują sądy na podstawie przesłanek. Więc tutaj jakby rozbijają się troszkę dwa punkty widzenia, dwa punkty tego, jak się rozumie prawo, no jak się rozumie wolność słowa, jak się rozumie wolności i prawa jednostki.
Mhm. Mhm.
Ale ja się tak czasem zastanawiam z drugiej strony, bo bardzo często jakby odpowiadam na to pytanie na zasadzie, dlaczego Turcja w ten sposób postępuje, ale też właśnie bardzo często rodzi się we mnie pytanie, na ile ta Szwecja faktycznie chce wejść tego, do tego NATO, bo o ile ja zgadzam się z tym, że no to nie może być tak, że Turcja stawia żądania, a Szwecja ustępuje w każdym warunku. To nie może być tak, że ludzie po prostu są deportowani, bo tak chce jakiś kraj trzeci. Choć jakby tutaj Turcja też ma słuszne uwagi, że bardzo często jest tak, że kiedy ona występuje deportację do krajów zachodnich, to nie dostaje, nie, jakby nie ma tutaj zgody na deportację, ale kiedy na przykład występują Stany Zjednoczone, to ta sama osoba nagle jest deportowana do Stanów Zjednoczonych i jakby no, sytuacja się zmienia, prawda? Więc jakby to są jakby tutaj różne niuanse, które są, ale z drugiej strony, jeżeli Szwecja chce tak naprawdę być przyjęta, to takie właśnie powiedzmy sytuacje, które wywołują bardzo duże oburzenie w Turcji. Ja tutaj mówię właśnie o właśnie tych protestach z flagami P K K, czy wywieszaniu ich na różnych budynkach. No, trosz, no, nie wiem, czy jakby nie mnie tu oceniać, czy powinny mieć miejsce, czy nie, ale mogą szokować. W zasadzie, że jak gdzieś chcemy i chcemy, żeby ktoś na coś wyraził zgodę, to raczej nie atakujemy go publicznie, bo to nie sprawia, że jest nam bardziej życzliwy. I myślę, że bardzo dużym plusem Szwecji jest to, że zareagowała na to trzęsienie ziemi, które wczoraj miało miejsce w Turcji, wysyłając pomoc, w tym pomoc humanitarną, która jest, ja tutaj jakby jestem bardzo daleka w tym momencie od jakby wysyłania jakichś dalszych e, możliwości politycznych z tego powodu, bo, bo jesteśmy w takim momencie, gdy w Turcji odbywa się tragedia i chyba to nie jest miejsce na jakby licytowanie tego, na, na możliwości kolejne, to jest takie po prostu ludzkie, żeby tam teraz pomóc.
Mhm. Mhm.
Ale właśnie chciałam się zapytać, na ile ta Szwecja chce do tego NATO, bo w kontekście różnych działań można chyba czasem mieć troszkę wątpliwości, na ile jej zależy, a na ile jej zależy, ale tylko na jej własnych zasadach. Więc ja jakby odwrócę to pytanie, które najczęściej słyszę od Turcji, na ile Turcji zależy na jej własnych zasadach, z pytaniem, na ile Szwecji zależy, ale tylko na jej własnych zasadach.
Szwecji bardzo zależy na wejściu do NATO na jej zasadach, chociaż ten zapał do, do wejścia do NATO trochę zmalał poprzez właśnie sytuację z Turcją i Węgrami, które jednak cały czas ciągną tą akcesję i nie ma końca. Przez to szwedzkie społeczeństwo, czy nawet władze trochę zniechęciły się do samego członkostwa i mieliśmy taki trochę okres y, przestoju. Y, nie było zbyt wiele działań na jesieni. No, też ze względu na wybory, wiadomo, ale jak po ukształtowaniu rządu dalej nic nie było wiadome, jak ten rząd zareaguje na dalsze żądania Turcji, czy będzie działał tak samo jak socjaldemokraci, czy będzie inaczej. Tutaj widzimy, że trochę się to ruszyło, jednakże sam zapał się zmniejszył i jeśli Turcja dalej będzie to przeciągać i na przykład Finlandia wejdzie sama, bo też mieliśmy takie rozmowy, że Finlandia może chcieć wejść sama do NATO, to Szwecji kwestia członkostwa może być wygaszona.
A czy jest realna szansa na to, że Finlandia zdecyduje się sama? Bo ja też właśnie słyszałam takie wypowiedzi, choćby po, po właśnie tym wydarzeniu z dwudziestego pierwszego stycznia, czyli po spaleniu Koranu, później zostało odwołane to spotkanie z ministrem spraw, z ministrem Obrony Narodowej i tutaj jakby te, te spotkania wielostronne Turcja, Szwecja, Finlandia zostały jakby odwołane na czas nieokreślony. No mówi się, że tutaj co najmniej do wyborów, no bo tutaj też wszystko się w Turcji rozbija o wybory, które są, ale czy, czy jakby widzi pan szansę na to, że jednak Finlandia zdecyduje się, bo na początku było takie stanowcze nie, a potem zaczęły się pojawiać głosy, że może, jeżeli to będzie bardzo długo trwało, to może jednak sama Turcja też jakby tutaj wypowiada się ustami prezydenta Erdogana, nie tylko, bardzo wprost, że jakby Finlandia spełniła swoje warunki, nie widzą przeciwwskazań, żeby Finlandię już w tym momencie przyjąć.
Były takie rozmowy już od listopada, kiedy zaczynały się protesty w Szwecji, iż Finlandia może wejść sama. Mieliśmy też wypowiedzi premier Sanny Marin, która powiedziała, że w przypadku wyborów możemy utworzyć taki jednopartyjny, mniejszościowy rząd, który zająłby się samym, samymi kwestiami bezpieczeństwa i wejściem do NATO. Jednakże patrzyłem na tą informację z rezerwą, bo dalej mamy te oficjalne wypowiedzi, że niezależnie co się stanie, Szwecja i Finlandia wejdą razem, tak jak od początku były, tak będą.
A na ile można liczyć na to, bo jakby te kwestie turecko-szwedzkie też często rozbijają się o, o jakby brak rozwiązań prawnych w prawie szwedzkim do pewnych rozwiązań. To jakby mówię przede wszystkim o właśnie zakazaniu działalności grup terrorystycznych, no bo jakby P K K jest uznawane za grupy terrorystyczne również przez NATO w dalszym ciągu. Więc jakby nie jest tylko tak, jak często się mówi, że P K K jest uznawana za, za organizację terrorystyczną tylko przez Turcję. Inaczej jest w kontekście innych tutaj grup, o których Turcja również oskarża o działalność terrorystyczną, choćby ruch Gülena, który jest akurat już tylko uznawany przez Turcję, więc tutaj sprawa jeszcze troszkę bardziej się komplikuje. Ale kiedy jakby mówimy o, o grupy jak P K K, które uznają za grupę terrorystyczną, czyli Stany Zjednoczone uznają, Kanada, Unia Europejska, kraje NATO i tak dalej, i tak dalej, to jakby pojawiają się właśnie y, informacje o tym, że Szwecja musi zmienić niektóre zapisy w swoim prawie, żeby niektóre rzeczy mogła zabraniać albo ścigać. Tutaj między innymi właśnie chodzi, nie wiem, o wywieszanie flag i tak dalej, i tak dalej. Więc na ile jest to możliwe, na ile faktycznie takie kroki mogą być podjęte i o jakich krokach tak naprawdę mówimy, bo jakby pojawiają się takie zapisy, przynajmniej po stronie tureckiej, po prostu o zmianach w prawie i to jakby brzmi tak trochę na zasadzie, o jakich zmianach mówimy, w jakim prawie, czy nie wiem, w konstytucji, czy w ustawach, gdzie to się rozbija, bo to jest kwestia też tego, że nie wszystko jest tak łatwo przecież zmienić, tym bardziej nie mając pełnego poparcia.
Mieliśmy w ostatnich tygodniach konferencję ministra sprawiedliwości Szwecji, który powiedział, że Szwecja chce zmienić krajowe ustawodawstwo antyterrorystyczne i dzięki temu ma być niemożliwe działanie na terytorium Szwecji grup powiązanych z organizacjami. Tu chodzi oczywiście o organizacje terrorystyczne, które są uważane za Turcję. Więc tutaj mamy taki pierwszy krok w stronę Turcji, który mówi to. Zmiany też pozwalają na szerszą kryminalizację udziału w organizacjach terrorystycznych na terenie Szwecji. Jednakże tutaj też mamy tak, że są zapewnienia, a z drugiej strony te, ta kwestia ekstradycji kolejnych osób do Turcji jest sprawą odkładaną na, na bok i Szwecja na razie nie chce nikogo, nie, nie chce udzielać ekstradycji do Turcji osób, które ona wymaga. Więc mamy ekstradycji jest totalnie na boku i nie wiem, co dalej będzie.
To moje ostatnie pytanie. Jak szwedzkie społeczeństwo odbiera Turcję? W sensie Turcję, Turków, prezydenta Erdogana. Chodzi mi tak w ogóle o szwedzkie społeczeństwo, nie tylko jakby o dość dużą przecież mniejszość kurdyjską i turecką, tych, którzy z Turcji uciekli z różnych powodów, no bo jakby tutaj sytuację mamy dość jasną i jakby nie jest zaskoczenie, że prezydent Erdogan nie cieszy się tam dużą popularnością, ale chciałam zapytać o całe społeczeństwo w stosunku do prezydenta Erdogana i w stosunku do samej Turcji. Zastanawiam się też, czy jakby odbieranie prezydenta Erdogana jako przywódcy tureckiego jest w jakiś sposób troszkę inne odbierania Turcji jako kraju. Ja wiem, że to bardzo często się łączy, tym bardziej, że mówiąc teraz o polityce Turcji, ma się bardzo często na myśli politykę prezydenta Erdogana, bo tak naprawdę wygląda, ale właśnie jak to jest tak w ogóle w kontekście stosunku do Turcji, też biorąc pod uwagę, że no za parę miesięcy mamy wybory, może się nic nie zmienić, ale może zmienić się bardzo dużo i to jest tak jakby takie cały czas bardzo duże pozostające pytanie o to, co dalej. Chciałam jakby zapytać właśnie o, o możliwość dalszej współpracy Szwecji i Turcji jakby w przyszłości, kiedy już będą razem w, w Sojuszu Północnoatlantyckim, to czy widzi Pan możliwość jakby współpracy i tutaj pomocy, czy na razie te, te rokowania jakby uniemożliwią to na, na dłuższą metę? Tak na koniec.
Na razie to jest kwestia dość trudna i nie widziałbym kwestii współpracy, o ile to się nie zmieni. Oczywiście, jeśli Szwecja wejdzie do NATO i te kontakty się zmienią, będą bardziej żywsze i bardziej przyjazne, to jak najbardziej współpraca może być realna. Samo społeczeństwo widzi różnicę między Erdoganem a Turcją, społeczeństwem tureckim. Tutaj nie ma tak, że prezydent Turcji to cała Turcja i nienawidzimy wszystkich, bo on blokuje nasze członkostwo. Społeczeństwo szwedzkie widzi bardzo pozytywnie Turcję, mimo całej sytuacji też rozumie to, co tam się dzieje. Wiadomo, kwestia kurdyjska jest dość sporną kwestią. Tutaj wiadomo, że Kurdowie dla Turcji są postrzegani bardziej negatywnie, z kolei Szwecja bardziej pozytywnie, bo zawsze do takich grup jest nastawiona pozytywnie i nie ma czegoś takiego, że są tłamszeni i dyskryminowani. Więc kwestia współpracy w przyszłości może być jak najbardziej realna. Na ten moment w przeciągu roku, dwóch może być ciężko.
Okej, dziękuję. To w takim razie życzymy, myślę, że obydwoje Szwecji i Turcji, żeby się porozumiały i żeby ten sojusz się rozszerzył o kolejne kraje, tym bardziej no, z perspektywy tutaj choćby interesów Polski jest to ważne. Myślę, że to prędzej czy później nastąpi, ale no niestety ta droga nie jest łatwa, to jest wyboista, ale mam nadzieję, że będziemy rozmawiać o, o Szwecji i Turcji w przyszłości w takich bardziej pozytywnych kontekstach. Więc dziękuję bardzo za rozmowę i dziękuję również Państwu. Polecam inne nagrania, inne rozmowy, inne tematy dotyczące Turcji i nie tylko, obserwowanie ciekawych kont w mediach społecznościowych, żeby dowiedzieć się więcej o świecie i słuchać specjalistów. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.